Cześć. Dzisiaj troszeczkę nie miałam pomysłu na ten filmik, więc poprosiłam moją publiczność na Instagramie, żeby podrzuciła jakiś pomysł. I znalazło się bardzo dużo pomysłów, zrobiłam z nich screeny, także pewnie będę je przez kilka tygodni gdzieś wałkować, <laughs> że tak powiem, w pozytywnym sensie. Bardzo dużo z tych próśb jest a propos związków, tak w ogóle. Także to jest bardzo ciekawe. I ktoś napisał coś takiego. Jak pomóc sobie pogodzić się z rozstaniem, gdy rozum wie, a sentyment wyje? To raz. I dostałam drugie pytanie, które może brzmi jak z innej beczki, ale tak naprawdę jest o tym samym. Jak to poczułaś, że jesteś już gotowa zamknąć w pewnym sensie temat jedzenia i skupić się na innych, ważniejszych sprawach? Albo w skrócie, jak odpuścić coś, czym tyle lat się zajmowano? Nie? I okej, tutaj jest pytanie o związek, tutaj jest pytanie o coś, jak odpuścić coś, czym tyle lat się zajmowałam. Ale myślę, że jakby wspólny mianownik jest taki, jak coś odpuścić. I zanim włączyłam kamerę, tak, ja przeczytałam te dwa pytania dosłownie 2 minuty temu. Także nie myślałam, co powiem, więc włączam kamerę i po prostu opowiadam na żywo to, co mi przychodzi do głowy. Znaczy tak, po pierwsze, jedna rzecz to jest gdzieś zaufać swojemu poczuciu, tak, bo mamy, jeżeli kończymy jakiś związek, tak, czy kończymy jakiś projekt, tak jak na przykład ta moja Wilczo Głodna, to jest projekt, który robiłam 7 lat, nie? Wpakowałam w niego całą duszę, całe serce, napisałam setki artykułów, zrobiłam tysiące filmików, napisałam 5 książek na ten temat, odpowiedziałam na dziesiątki tysięcy maili, dziesiątki tysięcy komentarzy, tak więc jakby cały czas tym żyłam. I przychodzi dzień, kiedy czas to odpuścić, kiedy czas pójść dalej. I tak samo w związku. Wpakowało się w niego naprawdę masę pracy, masę czasu. To jest jednak, no wiecie, żywy człowiek z drugiej strony, tak? No z mojej strony jest to jakiś gdzieś projekt, nie? Chociaż też to można porównać do miłości, nie powiem, ale z drugiej strony jest jakiś człowiek. No i dochodzicie do momentu, kiedy oboje czujecie, albo kiedy ty czujesz, że czas się rozstać, nie? I tak właśnie jak ta dziewczyna, co zapytałaś o związek, tak ja, obie czujemy, że to jest właściwa decyzja, nie? No ale sentyment wyje, tak? Sentyment, taki strach, Co będzie, jak to puszczę, co będzie w miejsce tego, co ja teraz będę robić, co ja ze sobą zrobię, a co jak popełniłam błąd, co jak będę żałować, nie? Więc jakby kiedy coś się kończy, to zawsze nam przychodzą takie myśli do głowy. Zawsze mamy jakieś obawy, bo jesteśmy tylko ludźmi i nigdy nie wiemy, co będzie w przyszłości, co czeka na nas za kolejnym zakrętem, nawet jeżeli wiemy, że do tego zakrętu się nieuchronnie zbliżamy. I tak na przykład było właśnie z moją Wilczo Głodną, że już od jakiegoś czasu, ja myślę, że mógłby to być nawet rok, tak? Już czułam, że powoli źródełko wysycha, że opowiedziałam już chyba o wszystkim, tak? I że mogę coś odgrzewać, tak? Mogę o czymś opowiadać jeszcze raz z innej perspektywy, ale tych pomysłów było coraz mniej i mniej, tak? I zaczęłam też pisać o innych rzeczach, o myślach, więc gdzieś te tematy się przeplatały, aż właśnie w końcu po mentoringu u Prańskich poczułam, że ja już nie chcę o tym pisać. Także ja po prostu nie chcę o tym pisać. I tak jak właśnie ta osoba pytająca o związek, mam też takie poczucie, że co dalej, nie? Że gdzieś jest ten taki strach, co dalej. Jak sobie z tym radzić? Wiesz, chciałabym mieć jakąś jedną odpowiedź typu zobaczysz, wszystko się ułoży, tak, będzie dobrze, coś się pojawi w twoim życiu. I po części tak jest, tak, bo zawsze się coś pojawia. Wiesz, życie nie znosi próżni i na miejsce jednego przychodzi drugie, ale nie mogę powiedzieć ci z całą pewnością, że to będzie lepsze, że los coś lepszego ma w zanadrzu, że nie wiem, ma dla ciebie jakiś plan, tak? Bo tak naprawdę nie wiem tego, ale ufam, że tak jest. I nawet jeżeli nic się przez jakiś czas nie pojawi, powiedzmy, to na pewno to nic jest lepsze niż trwanie w jakiejś takiej sytuacji, która wiesz, że już się skończyła. Tak, jeżeli porzucisz tą sytuację, której już nie czujesz, ten związek, czy ten projekt, czy tą pracę, czy tą relację, czy cokolwiek i zaufasz, że pojawi się coś nowego, to zawsze w końcu <laughs> pojawi się coś nowego. I ja dochodzę do takiego personalnie, do takiego przekonania, że jeżeli właśnie trzymamy tą starą sytuację, to nie pozwalamy nowemu przyjść. I okej, nie mówię, że to nowe będzie od razu, nie wiem, lepsze, że będzie, nie wiem, super. Tak, może czekać się taki okres przejściowy, kiedy Nie będziesz wiedziała, jaki kolejny krok postawić. I ja jestem w takim okresie właśnie. Także z jednej strony wychodzi teraz to wydawnictwo, tak, wychodzą książki, to się rozkręca, ale ja nie wiem, czy to się rozkręci. Tak, ja nie mam tej odpowiedzi. Ja nie wiem, czy to może, nie wiem, nie splajtuje, tak, może nie ruszy, może nie, ludzie nie będą chcieli czytać takich książek, może nie będzie zainteresowania. Nie? Więc chciałabym przewinąć czas 2 lata do przodu i zobaczyć, a tak, to była ta droga, nie? Albo o nie, to nie była ta droga i powinnaś się zająć tym. Nie mogę tego jednak zrobić, ale wiem, że gdzieś odgrzewanie tego samego kotleta po raz setny nie da mi tej satysfakcji. Tak, to jest granie w grę, która już się tak naprawdę skończyła, która już się znudziła. Nie? Nie wyciągnę stamtąd nic nowego, nie urosnę, nie rozwinę się i tylko cały czas będę miała gdzieś te takie myśli, że czas iść dalej, czas iść dalej, nie? I okej, sentyment wyje, nie? <laughs> Jak to właśnie określiła moja czytelniczka, tak, bo były fajne chwile, nie? W każdym związku były super chwile, były piękne chwile, tak? I w moim projekcie. No, uważam, że naprawdę to, co zrobiłam, tak, pomogło wielu osobom. Dostałam taki feedback niejednokrotnie, wiele razy tak naprawdę. Były chwile wzruszenia, były chwile naprawdę uniesienia, inspiracji, takiego pięknego gdzieś poczucia właśnie tego flow. I jest ten sentyment. No ale jeżeli coś się kończy, to to się kończy i żadna ilość sentymentu, żadna ilość czepiania się tego pazurami nie sprawi, że nagle to odżyje. Nie? I wiadomo, zanim skończymy jakiś projekt, próbujemy go reanimować. Próbujemy reanimować związek, próbujemy pracować. Tak? I ja tak samo z Wilczo Głodną, nie? Próbowałam gdzieś to, kurczę, ale no to nie, to może gdzieś taki okres przejściowy, że trochę mam mniej inspiracji, trochę mniej mnie to cieszy. I próbowałam, obserwowałam, próbowałam zobaczyć, ale gdzieś doszłam do takiego momentu, że stwierdziłam, no nie, to już nie to, to mnie nie cieszy, tak? I nie chcę o tym pisać. Nie? Co wcale nie znaczy, że nie chcę odpowiadać na wasze pytania, bo to mogę odpowiadać do końca życia, tak? Danej konkretnej osobie, albo po prostu gdzieś nie chcę tego rozwijać jako mojej kariery, nie? Więc co mogę na to powiedzieć? Odwagi. Tak, po prostu odwagi, nie? Gdzieś to taki żal jest normalny, kiedy kończymy właśnie jakąś drogę, nie? Bo tak jak mówię, jesteśmy tylko ludźmi. Nikt nie jest robotem, który mówi, a dobra, skończyło się, Następny, tak? Następny projekt, następny facet, nie? Następne małżeństwo, czy cokolwiek innego. Nie? Nawet jeżeli się wyprowadzamy, nie wiem, z domu, tak, który był, ja wyprowadzałam się ze swojego studenckiego mieszkania, które było ciasne i malutkie, i zimne, i śmierdzące, ale miałam gdzieś taki sentyment, nie? Że kurde, tutaj jednak było tyle fajnych chwil, tyle jakichś imprez, taki fajny czas młodości, ale czas to zostawić, nie? Bo jeżeli utkniesz w tym, nie? Że o kurde, to tak szkoda, ten sentyment, no to wiesz, możesz tak naprawdę utknąć na lata, nie? I potem co ci zostanie, nie? Co sobie powiesz za 10 lat, nie? Że było fajne kilka lat z tym facetem, a potem, nie wiem, 10 lat ciągnięcia tego mimo poczucia, że już się sprawa wypaliła, nie? Jakby tracisz i swój czas, i tej osoby tak naprawdę, nie? To nie są łatwe rzeczy. To nie są łatwe rzeczy też dla mnie. I nie powiem Ci rzeczy typu ignoruj swoje myśli, że nie wiem, że nie powinnaś tego robić, tak? Czy ignoruj te sentymenty, bo to nie o to chodzi. To nie o to chodzi, żeby sobie jakąś, nie wiem, żeby sobie coś wmówić i zastosować na sobie jakąś psychologiczną sztuczkę, tylko raczej pogodzić się z tym, że każdy w życiu napotka taki moment, że będzie mu się ciężko z czymś rozstać, tak? A każdy będzie musiał się z czymś rozstać. I właśnie klucz w tym, żeby do tego podejść tak z taką miłością i zrozumieniem do siebie, nie? Że tak jest, jest mi ciężko, ale muszę podjąć te właściwe kroki i ufam, że doprowadzi mnie to do czegoś równie fajnego albo lepszego, a nawet jeżeli tymczasowo będzie to coś gorszego, to z tego też wyniknie coś fajnego, nie? A jeżeli nie, to wyniknie jakaś nauka. Tak? Przynajmniej tyle. Więc co, życzę Ci odwagi, życzę Ci sentymentu, tak? Bo tak jak mówię, nie? Ten sentyment jest, ale niech ten sentyment Cię nie stopuje, nie? Niech nie sprawi, że wiesz, że utkniesz po prostu jedną nogą w jednej sytuacji i drugą gdzieś pomiędzy, tak? No. Dobra. Myślę, że to by było na tyle. Życzę Wam wszystkim powodzenia, jeżeli właśnie zaczynacie jakieś nowe projekty. Trzymajcie także za mnie kciuki, bo jadę na tym samym wózku. I co? Widzimy się jak zawsze w kolejny poniedziałek. Pa, pa!